Siemaneczko, z tej strony Kiti Anax, a dzisiaj będziemy parodia Barbie.
No.
No.
Więc nie siedźcie lepiej na krzesłach, bo z nich spadniecie.
Tak, patrzcie. Tu jakby jest krzesło. Ua!
No.
I czekajcie chwilę i pokażę wam z autem.
Albo nie.
Idę po auto.
Dobra.
Jadę! Jestem, dobra. Patrzcie, jakby ktoś tu jest i ogląda. Dobra, no to lecimy do odcinka, ju!
Pa.
Hej, siostra. No cześć. Siostra, ja idę się ubrać. No ale przecież tu masz ciuchy. A, no tak. Więc no, to ja będę się ubierać. Oddaj telefon. To jest mój telefon. No dobra, to ja idę to po. Ciekawe, co urządzą na moje urodziny. Idę się ubrać. O, hej, siostra.
Hejka.
Pantofelek mi gdzieś spadł.
O ja cię.
Dobra, później go poszukam. Ale mamy trochę przeklapane.
Czemu?
Wiecie?
Czemu?
No bo Chelsea chce iść do góry.
O nie.
To jest najgorsze.
O nie.
To jest, a my tam mamy już chyba przygotowane, co? No.
No, coś tam jest, no.
Słabo jest.
Ej, ja ogólnie muszę, wiesz, iść jeszcze do sklepu po różne rzeczy.
Słodycze na pewno.
No,
No słabo. A rodzice się obudzili?
No właśnie, jeszcze nie, jeszcze śpią.
A, okej. Ja idę szukać buta, bo zgubił się.
Dobra. Okej. Dobra, to ja w sumie idę chyba. Nie, to idę tędy sobie. Ała, ręka mi się zaczepiła.
Dobra, no już jestem ubrana, czekam na siostrę. Na jednorożkę. Hej, siostra. O, już się ubrałaś. To co? Może pójdziesz się umyć? Co? A po co niby? No przecież masz dzisiaj urodziny. A to później się umyję. No dobra, no to ja idę. Idę znaleźć pantofla. Ona pantofle zgubiła? Dziwne. Idę po telefon.
Okej. Dobra, jestem w sklepie, muszę wziąć koszyk. Biorę ten duży, bo <laughs> będę pewnie dużo brać rzeczy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę panią. Ja dzisiaj będę...
O, duży koszyk, to chyba dużo kupujemy ten rzeczy.
Tak, bo dzisiaj są urodziny mojej siostry, dlatego wie pani, bo trzeba coś kupić takiego fajnego.
Uuu, no, fajnie. No, rozumiem, spoko.
Na pewno wezmę... A jest tam coś po drugiej <clears throat> stronie?
Tak, oczywiście.
Dobra.
I jest zniżka na kwiaty.
O, super. Bardzo fajnie. Dobra, dobra, no to ja chyba wezmę ten...
Chcesz te kwiaty?
Tak, wezmę po prostu.
No to później możesz wziąć, jak będziesz przy kasie.
Tak, potem. Dobra, no to ja chyba wezmę ten makaron sobie, bo w sumie mega mi się przyda, jak jak będziemy coś gotować, to ja go chyba wezmę. Okej. Wkładamy do koszyka. Po tej stronie nic już tak
I polecam jeszcze takie chipsy. Tu leżą.
Okej, dobra. Dobra, no to tutaj chyba nic za bardzo nie ma, bo to są bardziej takie spożywcze, no spożywcze rzeczy. O, tu coś jest. To jest ketchup? Nie, to jest soczek. O, bardzo mi się przyda. Tak, chwila, jeszcze tutaj zobaczymy, co tu jeszcze jest. O, lody, tak, pięknie. Idealnie mi się przydadzą lody. Super, dobra, wkładam do koszyka. Co tu jeszcze mamy? Zobaczymy, zobaczmy. Tutaj mamy jakieś owocki. No to w sumie też wezmę jakieś owocki. Dużo mi się owocków przyda, bo to oczywiście bardzo potrzebne będzie.
To pani jeszcze coś z tyłu wypadło, tam są jakieś owocki.
Gdzie z tyłu? Po drugiej stronie?
Tutaj.
A, dobra, okej, no to zobaczę też. O, fajnie, super. No to w sumie ja chyba wezmę właśnie. O, chleb może się przydać, bo może tosty zrobimy. Ser chyba w domu jest, tak, powinien być. Dobra, no to wezmę jabłuszka, bo ten sałata mi się nie przyda. Wezmę jabłuszka. To chyba wszystko. Albo jeszcze...
Ale pani jeszcze mówiła, pani już wzięła tam to z tyłu?
A co? Proszę panią. A nie, nie wzięłam, widzi pani.
Mandarynki.
Ach, zapomniałam o mandarynkach. Dobra.
Okej, no to muszę je też włożyć. I w sumie chyba jeszcze coś wezmę.
Jeszcze tu mnie te chipsy być tu są.
To są chipsy, tak?
Tak.
Dobra. Okej, no to mi się przyda.
Jeszcze ten, jeszcze tamten sok jest dobry dosyć.
Ten żółty?
Tak.
Dobra, no to biorę. Okej, no to chyba wszystko. No.
Koszyk będzie.
A to proszę pani, co to jest? To żółte? To w tym żółtym.
To jest majonez.
Majonez?
Tak.
Może mi się... Nie, nie biorę, bo może.
A zabawkę jakąś pani chce?
O, o.
To tu dam.
Dobra.
Będzie potrzebny ten worek?
Co? Tak, bym poprosiła chyba właśnie.
Dobra, to pani mogę już kasować?
Tak, daję, proszę bardzo.
Proszę dać. A no tak, idę tylko po te, bo się skończyły.
Dobrze.
Okej, jestem już, mogę.
Dobrze. Dobra. O, jeszcze tutaj widzę masło. No to masło chyba, wie pani co, też wezmę, bo bardzo się przyda.
Dobra, no to ja tu skasuję, a pani może jeszcze się porozglądać.
Okej. Dobra, to jeszcze tutaj popatrzę sobie. O, a w sumie woda też się przyda. W sumie nawet...
Coś pani nieuważnie rozglądała się.
Tak, tutaj właśnie widzę takie jeszcze dwie rzeczy. O, dwie wody, bo się przydadzą.
Dobrze, ja pani dałam jakby taki koszyk. Proszę kiedy indziej oddać.
No, bo się widzę chyba... No, nawet nie wiem, czy czasem dzisiaj nie oddam.
Dobra, bo i tak ma pani blisko do sklepu. Przepraszam, bo
A ja nie mogę...
nie wyspała mi się dzisiaj.
A, dobrze, a ja nie mogę reklamówki chwycić.
Dobra, to do widzenia, bo mi się kasa przewraca.
Biorę, O!
<laughs> Dobra, do widzenia.
Do widzenia!
Pożyczyć pani auto, czy nie? Nie trzeba?
A co?
Nie trzeba pani auta pożyczyć?
Nie.
No to dobra, to do widzenia.
Do widzenia.
Jeszcze poleciałam po towar.
Dobra, spoko.
No to do widzenia.
Do widzenia.
Ale pan dziwnie ma zakupy położone!
No, nie potrafiłam inaczej. Do widzenia.
Do widzenia.
A, jem, jem.
Mój but! Dobra, mam buta. Dziękuję za telefon i idę do góry. Idę z tobą. Nie, stój! No dobra, idę do siebie. Na siedząco.
Okej, idziemy.
Jezu, ale jestem napakowana.
Pa.
Hej, siostra, co tam trzymasz?
Nic, pa!
Oj, co wzięłaś? No właśnie, wzięłaś?
Mam.
To fajnie, i co?
Ej, ale cicho, bo ona już mnie na schodach widziała.
O Jezu.
No naprawdę, ale był taki przypał.
To idź lepiej tam na dwór, bo już tam są przygotowane rzeczy.
No dobra. No.
I zamkniemy za tobą.
Okej, pa.
Pa. To było bardzo podejrzane. Już dla mnie imprezy przygotował. Idę do góry zobaczyć. Hej dziewczyny! Co tam? Mogę iść do mamy? Halo? Mogę? Zamknij oczy. Nie. No to nie pójdziesz. Butterfly.
Dobra, rozpakowujemy.
Ej! Ojoj, przepraszam. Za głośno.
Co się stało?
No bo posłuchaj.
No.
No trochę tu bałagan jest. Dzień dobry.
No wiem.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
No bo zobacz. Też bym chciała dostać tyle na urodziny rzeczy.
No. Pies i te sprawy.
No. Jeszcze tyle zakupów.
Ej, my tak głośno mówimy.
O no tak. Idę obudzić rodziców.
Okej.
Rodzice, wstawajcie! Może ja lepiej zejdę. No już. Już, kochanie, co się dzieje? Dobra, dziękuję, idę spać. A. Dobra, wstaję. Uwaga, lecę!
Ała!
O.
Psujesz tylko rzeczy.
Oj, przepraszam, no.
Tato.
Dobra, to idę do góry jednak.
Idź szybko, bo my tu teraz musimy posprzątać.
No to sprzątajcie.
Jedy.
Idę czołgać się do Brawl Stars.
Jedy, tato, co ja...
No i teraz wszystko do ogarniania je.
No, jedy, tato.
Po co to tato zrobił?
No nie wiem, zobacz tu jakieś chipsy.
Dobra, ja idę wyprowadzić siostrę na zewnątrz i będziemy już ogarniać.
Dobra. Albo idź gdzieś z nią na plac zabaw czy coś, dobra?
No.
Żeby ją zająć. Ale tak, żeby nie widziała nic, co tu się dzieje.
No, po prostu będziemy, wiesz, tam na tym placu zabaw koło samolotów.
A, ok, dobra, no około ten, dobrze.
Dobra. Idziemy na plac zabaw? Chętnie chodź.
Dobra, jej, mogę się pobawić. Dobra, mogłam telefon wziąć. Idę odpocząć. Siostra, no bo one poszły do góry. Musimy obudzić rodziców, żeby przynieśli ten pokój, żeby tam, gdzie on nie ma.
Ej, ale ogólnie tylko na co my rozłożymy te wszystkie rzeczy?
No.
Na jakiś stół by było trzeba.
Właśnie, bo ona nam zabrała stół, przecież ona z tego zrobiła łóżko.
No, kurczę. Jest problem.
No to może coś wymyślimy, może odwrócimy po prostu jej. Dobra, no to chodźmy już do góry.
Dobra, no, to idzie.
Dobra, lecę z łóżkiem. Dziewczyny, uważajcie!
Może lepiej zejdziemy.
<laughs> Zejdźcie.
Dobra.
Widzimy się. Weźcie, wyciągnijcie łóżko Chelsea.
Dobra, okej.
No to dobra, to ja idę z łóżkiem na dół.
Dobra.
Wyciągamy to.
No.
Weź tamte rzeczy nasze.
Gdzie? Które?
Ja biorę nasze łóżko, bardziej jej łóżko.
Dobra, okej.
Idę z tym do góry, bo to umie latać.
No.
Tato, ja już jestem. Poukładaj tu, proszę. Dobra, no dobra, no dobra. Ja lecę po więcej rzeczy. Dobra, no to to łóżko muszę tu dać. Dziewczyny, chodźcie tu z tym.
No już, już. Z czym?
No z rzeczami przecież, no.
Jakimi rzeczami?
No rzeczami, bo żeby to ułożyć.
No ale nie mamy żadnego stolika przecież, tato.
No to poproś Zuzię, żeby po prostu dała nam łóżko.
Dobra.
Dobra, dziewczyny, idziecie z tym? Dawajcie to.
Tak, już idę. O, masz, tata.
Dajcie to.
Masz.
Dajcie, dajcie to.
Masz.
<laughs> Dziękuję.
Masz. Proszę.
Dobra, dajemy to. Dajcie też biurko, proszę.
Dobra, już czekaj, tata.
O, mam pomysł. To tu? Nie. To chyba...
Masz. Masz. Proszę.
Okej.
Nie wiem, czy to tak ma być, tamte rzeczy, ale trudno.
Dziewczyny, ja wam tylko pomogę ułożyć. Idę grać w Brawl Stars, wy poukładajcie same.
Tata, no dobra.
<laughs>
Zostałyśmy kompletnie same.
Ej, nie same, bo ja wtedy tu jestem, no.
No ale zaraz, no właśnie. No to teraz musimy... Tata, co on z tym zrobił? Wszystko tu się tarza po podłodze, no trudno. Nie my to będziemy jadły.
Dobra, no to musimy, kurczę, to wszystko zabrać teraz do góry.
Siostry, gdzie moje łóżko jest? No przecież tam u góry będziemy mieli też własne. Przyniosę wam
Co?
inną ten, inny stół.
Ale ten jest dobry.
Ale ja nie. Zobaczcie, jak będę go targać, będzie śmiesznie.
Okej.
Dziewczyny, halo! Halo! No. Halo!
No, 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 co?
Lecę do góry.
Dobra. O Jezu, jak...
Bo będę stosowany.
Jezu, co ty robisz?
Chyba musimy
Zuzia.
raczej
A nie będzie ten stół za mały?
no nie wiem. Olga, raczej chyba musimy ogarnąć te rzeczy. No bo chyba one niedługo przyjdą, prawda?
No. No. Ej, właśnie, bo one chyba przyjdą za chwilę.
Jezu, jest 12, o 13 ma się impreza zacząć.
Ej, mamy godzinę.
No właśnie.
O nie.
Zabieramy to do góry.
Dobra.
Oj, tam co wziąłem. Dobra, ja tu ogarnę, bo muszę. Okej, to tu.
Ja tu odkurzę. Dobra?
No.
Au!
Oj!
Ała! Zuzia! Zuzia, co się stało? Idź.
Idę spać.
Dobra. Nie odkurzaczem.
Proszę! Jej! Nie słuchajcie tego na słuchawkach.
Jest, co to jest? To się nie chce odkurzyć.
To jest kanapa.
A, dobra.
Patrzcie, jak ładnie mam już. Ale tu patrz, to jest ładniej. I tu tu jest ta Stefanka, która leży na...
Siostra Stefani.
No, Stefani, która leży sobie na ziemi. A to będzie Stefanka!
Tak, halo.
To jest Stefanka! Łepem mi się.
Proszę tutaj nie hałasować, ja tu odkurzam. Halo, ej!
Ja coś tam słyszę. Oj, a dlaczego to przyszło z pokoju Zuzi? Dziwne. No to sobie to zabiorę. O nie, znikło! Dziwne. No spoko, do 13 będziemy tu. Tak!
Będę robić.
Hej, byłam u Chelsea, wiecie?
No, no i co?
Wiecie, że ja jestem zabawką?
Wiem. Au! Chwilę trzeba sprzątnąć. A weź tu. To.
No to, no w sumie dobry pomysł do sprzątania.
No mówię, zgarniam wszystko. A nie, to nie jest rzecz. A wygląda.
Ja już mam swoje rzeczy ogarnięte.
A, okej. Czemu to się nie chce wziąć? Chleb.
Ale to jest dziwne, że odkurzacz odkurza sam.
Nie odkurza sam.
Dobra, teraz same tu idziemy.
Weź to, bo to gdzieś może być trudno.
Pies się nie chce zahaczyć. Ej, bo 45 jest!
O nie, szybko! A, sprzątam to! Szybko, chodź tutaj.
Ale to już bez jaj.
No wiem, biorę to.
Szybko same rzeczy będą się ogarniały.
Dobra, szybko! O nie, to papierki jakieś. Nie zwalaj mi tu mojego makaronu.
Makaronu?
Giuseppe.
<laughs>
Lub lelela.
Lub belle?
Lub lelela.
Ale ciekawe, skąd się wziął ten odkurzacz tak nagle.
Audycja zawierała lokowanie produktu. <laughs>
Dlaczego ja leżę?
O, tu są chipsy jeszcze, daj mi to. O, jabłka.
Chleb tu jest.
Ej, bo to się nie zmieści na ten stoliczek. To nie, bo to jest jakiś plecak.
Ale że w ogóle chyba odwrotnie coś położyłam.
Trudno, dobra, chleb. Ej, mamy ser w domu, czy nie?
Nie.
Trudno, to będą tosty z serem, z chipsami. Bywa. Dobra, minionek. Postaw go gdzieś. No, tak. Gites. Dobra, postaw go ładnie. Tak. Okej, nieważne.
Mogę się zapytać, dlaczego rodzice leżą na ziemi? Na dole?
Nie wiem, a tak chciałam.
Czary, czary, oby nie było żadnej chmary. Siostra!
Co jest? Hej. Co? O nie.
Hej! Co się dzieje?
Nic, nic.
Mam po coś iść?
Nie, właśnie to nie chodziło o ciebie.
Elo!
Wyglądam w tej sukience, jakbym była w ciąży, naprawdę.
Siostra pomocy!
Co się dzieje, Jezu?
Patrz, co tu spadło z nieba nagle.
Wow, mega, ale co mnie to obchodzi? Brum, brum.
Szkoda, że telewizoru nie mamy. By se włączyliśmy kolejną parodię.
No.
Oj.
Brum, brum. Turu, tu, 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 tu. Ja już tu trenuję taniec. Tu, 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 tu.
Koniec!
Try, try.
13:00!
Hej! Heka.
Co tu się działo? Ej, to moje urodziny! <laughs> Okej. Usiądę sobie do was. O, bardzo fajnie, że mam pokój. Elo! Idę spać. Dobranoc.
Elo! Więc eluwa, nie no, tak nie powiem. Więc bye bye.
Dobra, tak. Przytrzymaj tak. Tak, o.
My nagrywamy. A, o, dobra. <laughs>